Cześć kochani, witam się z Wami z nietypowego miejsca, ze szpitala. Niestety mm, mój stan nie pozwolił mi na leczenie w domu. Miałam tak, tak zwany stan zagra- zagrażający życiu, więc mm, na pilnie po wizycie u specjalisty, tak jak Wam mówiłam, że miałam wizytę specjalisty, musiałam ojku, udać się do szpitala na leczenie. Już leżę czwartą dobę, więc dzisiaj to się naprawdę dobrze czuję już. Jestem na lekach. Nadaję, sama leżę w ogóle na sali, zobaczcie. Od początku leżę na sama, więc yy, dzisiaj już jak czwarta doba, to i telewizor sobie włączyłam. Pokażę. O, widzicie? Nie ma nikogo, więc pozwoliłam sobie odpalić telefon. No i powiedzieć Wam, co się ze mną dzieje, bo pewnie będziecie pytać w komentarzach i wiadomościach prywatnych, więc dzisiaj to już naprawdę ogólnie ja się czuję bardzo dobrze, ale wyniki mi wychodzą, wychodzą kiepskie. Jestem przygotowywana do mm, operacji, ale jak ona będzie wyglądała, czy laparoskopowo, czy normalnie, nie mam zielonego pojęcia, jeszcze się nie pytałam, bo na pewno to nie będzie ani dzisiaj, ani jutro, bo trochę miałam kiepskie te wyniki, więc chcą mnie podleczyć antybiotykami i lekami, żebym im jakiegoś numeru na sali nie wywinęła. Tak mi powiedziała moja pani doktor prowadząca. Nie będę wchodziła w szczegóły, co mi jest, bo to chyba nie jest ważne. To już zostawię dla siebie. W każdym razie jest już lepiej. Teraz już na pewno lepiej. Dostałam bardzo dużo od Was wiadomości po ostatnim vlogu, jak się odezwałam, że wyglądałam kiepsko. Powiem Wam szczerze, nawet się nie spodziewałam, że tak wyglądałam. Dopiero teraz, po tych paru dniach w szpitalu, jak się lepiej czuję i obejrzałam sobie tego vloga, no to rzeczywiście stwierdziłam, że no nie wyglądałam za dobrze. Wtedy myślałam, że się czuję lepiej. Miałam wizytę u specjalisty kontrolną. Okazuje się, że leki, które dostałam do domu, nie zrobiły <coughs> prawie żadnej poprawy. Więc pani doktor stwierdziła, <coughs> że muszę być w szpitalu. <coughs> Przepraszam, nie wiem skąd ten kaszel, ale biorę takie tabletki na kaszel, słuchajcie, żeby gardło, o, żeby trochę gardło mm, yy, nawilżyć, bo wiecie, ja miałam prawie cały tydzień bardzo wysoką temperaturę, więc jestem odwodniona do takiego stopnia, że w prawej ręce yy, pielęgniarki nie mogły w ogóle znaleźć mi żadnej żyły do wkucia. Już mam drugi wenflon. Jeden miałam tutaj, a teraz mam drugi tu.
Yy, więc leżę i się leczę. Mam, na, mam nadzieję, że, że wszystko będzie, że pójdzie wszystko dobrze. No, le, lekarze mówią, że no, na dzień dzisiejszy no to jeszcze nie jestem w stanie mm, mieć tego, tej operacji, tak się wyraziła pani doktor, bo, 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 bo stan mam y, niezadowalający. Dzisiaj oddałam mocz przez cewnik, żeby był czystszy, bo ostatni mi wyszedł kiepski, więc może był zabrudzony, no nie wiem. W każdym razie dzisiaj poszedł już ten taki czysty mocz do badania. I co? Może pokażę Wam, póki jestem sama, bo pewnie nie będę cały czas sama, no na razie jestem sama. Ale sale są strasznie przyjemne. Odwrócę kamerę. Zobaczcie. Dwuosobowa sala. Jest telewizor. Widok z okna jest kiepski. Tu jakiś pożar był. Pokażę Wam. Tak zawalony od pożaru. Widzicie? Także widok mam kiepski z okna. Pogoda też jest kiepska. Dwa łóżka. Tu leżę ja. Tu mamy łazienkę, która jest drzwiami przesuwnymi, żeby wózek inwalidzki mógł wejść. I poczekajcie, zapalę Wam. No i co? Łazienka jak łazienka szpitalna. Hmm, tu ja. O. Taka. Także odwrócę kamerę. Hmm, także łazienka jak, <coughs> jak łazienka. Tak jak mówię, ja y, pewnie przez te leki czuję się dobrze, bo no, przyjechałam w trochę kiepskim stanie mm, do szpitala. Łukaszek mnie przywiózł. Więc y, dzisiaj to się po prostu czuję wyjątkowo zdrowo, mimo że nie jestem. Ale to pewnie działanie tych leków, bo trochę ich dostaję. Cztery kroplówki, jeden zastrzyk, dwa razy dziennie czopek, słuchajcie, i jakieś doustne jeszcze. Także jakie leki biorę, to wiem, ale nie będę Wam tego mówiła, bo tutaj, żeby nie było zaraz spekulacji, co mi jest i w ogóle. Bo to nie jest nikomu potrzebne. Coś jest, coś mi jest, ja wiem co. Moi najbliżsi też wiedzą. Także codziennie mnie odwiedzają, codziennie mam odwiedziny, ale tak naprawdę powiem Wam, że dzisiaj się dobrze poczułam, więc włączyłam sobie telewizor. dwanaście godzin dziesięć złotych. Wrzuca się na, na korytarzu. Jest wrzutnik, musisz kliknąć numer sali i wrzucasz sobie monety, ile chcesz godzin. No to y, dziesięć złotych dwanaście godzin. No, także wrzuciłam sobie dzisiaj te, to, to dziesięć złotych, mam na dwanaście godzin, bo już dzisiaj mówię, czuję się lepiej, zresztą chyba lepiej wyglądam, mam, takie, mam taką nadzieję, bo ostatnio jak się dogrywałam do Łukaszka vloga, to tak mi się wydawało, że lepiej wyglądam, a się okazuje, że nie lepiej wyglądam, <laughs> więc, więc ale na pewno się lepiej czuję niż y, wtedy, co się dogrywałam.
No Łukaszek yy, ogarnia, tam widzieliście we vlogu, kupił sobie niewiadóweczkę, nową zabaweczkę do żuczka, także sobie ją to ogarnia pomału. Yy, nie wiem, czy zdążymy yy, zapisać się na rajd koguta z tego względu, że no niestety, ale zdrowie najważniejsze, więc wyszło jak wyszło, więc tutaj nie będę w ogóle, yy, że tak powiem, wyścigu żadnego urządzała. Muszę, muszę po prostu zrobić porządek ze swoim zdrowiem, yy, bo to jest najważniejsze w tej chwili. No właśnie Wam powiem, a nie, myślałam, że to... Yy, nie, bo też szpital akurat pokazują. Dzień dobry T V N poleci. Łukanio dzisiaj przyjdzie, słuchajcie, codziennie przychodzi po kilka razy. Powiem Wam, że nawet na początku to go wygoniłam, bo mówię, Boże, przychodzisz tutaj sześć razy dziennie, jakbyśmy byli jakimś świeżym małżeństwem. No ale przejął się bardzo moim stanem, ale już teraz, yy, już teraz tak przychodzi normalnie, dwa razy dziennie, bo sześć razy dziennie to nawet nie byłam w stanie jeszcze odpocząć. Koleżaneczki do mnie przychodzą, Justynka przychodzi, siostra dzisiaj do mnie ma przyjść, Monia ma dzisiaj do mnie przyjść, koleżanka. E, jedzenie jest, powiem Wam, bardzo dobre, właśnie skończyłam śniadanie. E, dzisiaj na śniadanie był biały ser z gryzką i z pomidorem, także naprawdę bardzo dobry. Wczoraj mieliśmy wędlinę, także naprawdę. I co mnie zdziwiło <clears throat> jeszcze tutaj, że jest dwa razy kolacja. Jedna jest o siedemnastej, a druga o dwudziestej. Także dwa razy kolacja, to się jeszcze nie spotkałam w szpitalu. Obiad bardzo dobry, bardzo dużo tego obiadu dają. No i co najważniejsze, że gorący. Także pewnie tutaj gdzieś yy, od razu, <clears throat> może ten catering jest tak szybko przywożony do tego szpitala. No bo nie wierzę, że gotują. Kiedyś się gotowało w szpitalach, teraz to już chyba nie. Nie mam pojęcia, ale naprawdę bardzo dobrze dają jeść. Wczoraj była zupa pomidorowa z ryżem, pyszna, naprawdę doprawiona. Nawet pietruszka zielona pływała. Drugie danie też było, słuchajcie, ziemniaki z fasolą szparagową w bułce tartej i z mięsem i w sosie. Naprawdę bardzo dobre. Dają tyle jeść, że ja normalnie to bym ten obiad podzieliła na dwoje. Więc Łukaszek, tak mu powiedziałam, mówię, przychodź akurat w porach obiadowych, to będziesz ze mną zjadał ten obiad, bo aż szkoda go zostawiać, bo jest naprawdę dobry. W pierwszą dobę to się załapałam na zupę yy, zacierkową, yy, bo yy, <clears throat> wiecie, zupy to oni mają dużo, a drugie dania są wyliczone, więc ja jeszcze nie byłam zarejestrowana jako pacjentka, więc tylko dostałam zupę zacierkową, ale była taka dobra, tyle warzyw i, i te zacierki były aż takie, słuchajcie, widać było, że to takie jakby kluski te lane, takie co się kiedyś robiło, do tej pory się robi. No, także naprawdę nie jakiś tam badziewny makaron czy coś takiego, więc naprawdę, naprawdę dobre jedzenie. Zjadam, yy, zjadam wszystko, no oprócz tych obiadów, bo jak Łukaszek nie przyjedzie, no to ja nie, doje, nie, nie dojem takiego obiadu. Także słuchajcie, mieliśmy plany, niestety musieliśmy z nich zrezygnować, wyjazdowe, yy, bo, bo tak się wydarzyło, jak się wydarzyło.
Więc yy, muszę zrobić porządek ze wszystkim, żeby po drodze nie wyszły żadne siupy. Będę się w razie czego do Was odzywać. Może jak już Łukaniu dzisiaj przyjdzie też na obiadek, to się odezwiemy we dwoje. Także coś tam dogramy, coś tam Łukanio powie. Także yy, słuchajcie, trzymajcie kciuki. Yy, ja się powiem Wam szczerze, nie boję tej operacji. No już tak psychicznie jestem nastawiona, że ją będę miała. Eee, tylko to wiecie, jak póki się człowiek źle czuje, jest chory i leży w szpitalu, to jest jakoś tak y, ten czas inaczej się spędza, ale jak już tak dzisiaj ja na przykład się lepiej czuję, bo po tych lekach wszystkich jestem, trochę jestem po, po, po opuchnięta po tych wszystkich lekach, to, to wiecie, tak, to, tak trochę słabo, no ale lekarze każą leżeć, brać leki, odpoczywać, nabierać sił. No to leżę. Leżę i czekam. Pewnie się wszystko wyjaśni jutro, może pojutrze, zobaczymy. Także odezwiemy się może później z Łukaniem. A teraz sobie obejrzę telewizję, bo pierwszy raz oglądam telewizję, słuchajcie, od ponad tygodnia, bo wcześniej też przecież trafiłam na sor, później w domu chorowałam, no i później szpital, więc siły nie było, temperatura non-stop. Powiem Wam, że startowałam z czterdziestu stopni, co cztery godziny pyralgina i paracetamol i, zbija, i zbijałam ją tylko do trzydziestu ośmiu i ona mi z powrotem do góry, także no nie było ciekawie, nie było ciekawie, ale już temperatury nie mam i leki działają, bo się lepiej czuję. Także usłyszymy się później. A jeszcze powiem Wam, jak dzień się tutaj zaczyna. Szósta rano, tempe-, mierzenie temperatury, później ja dostaję kroplówkę. Mm, no i trzeba się zacząć myć, bo o ósmej jest obchód. Mm, no i y, po obchodzie dostaję jeszcze czopek i lek doustny. No i później y, jest obchód, leżę. Przed samym obiadem dostaję, słuchajcie, drugą kroplówkę i <coughs> antybiotyk w strzykawce, czyli dożylnie mi tutaj wstrzykują. A rano, no to dzisiaj to miałam pobieraną krew do badań jeszcze dodatkowo, no bo leżę już cztery dni, więc chcą sprawdzić, jak leki działają. No i ten mocz yy, z cewnika, żeby był czysty. Miałam pobierane, ale tak codziennie nie mam takich badań, yy, że codziennie mi coś robią. Yy, no i co, leżymy. Przed, przed obiadem dostaję yy, tą kroplówkę drugą i lek dożylny. No i obiad. No i po obiedzie czekamy do kolacji, do tej siedemnastej. Potem znowu dostaję kroplówkę, ten czopek, ten lek doustny. Potem jest y, obchód i zaraz po obchodzie ta następna kolacja. Także tak tu dzień wygląda, y, jak się nie ma badań oczywiście. Bo jak się ma badania, no to biega się na badania. Ja już tak naprawdę jestem po, bo pierwsze dwie doby miałam takich intensywnych badań. Teraz sprawdzają chyba, jak te leki działają na mnie i czy w ogóle jest jakakolwiek poprawa. No. Także tak wygląda dzień w szpitalu.
Więc jak się jest naprawdę takim zdrowszym i, i tak jak ja dzisiaj się już dobrze czuję, mam nadzieję, że też dobrze wyglądam, bo ostatnio wydawało mi się, że lepiej wyglądam. Nawet sobie powiem Wam, że wczoraj na wieczór to głowę umyłam, więc naprawdę już jest nieźle. No, także teraz już na pewno do później.
Dla kogo?
O, Łukanie przyszedł mnie odwiedzić na obiad. Powiedz, co dzisiaj N F Z daje.
Buraczki, kurczaczek, ziemniaczki i rosołek.
No, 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 ale pyszny był, prawda?
To te buraki jakie dobre.
<coughs> Wszystko bardzo gorące. Łukaszek dojada po mnie, bo naprawdę dają tyle jeść, że ja <coughs> ledwo zjadam.
No.
No, także odwracam kamerę. Także takie obiady. Niedziela normalnie jak w domu u mamy. Takie obiady. Naprawdę codziennie pyszne obiady. O, do Łukania już telefon dzwoni. U mnie już wieczór. Łukanio przyszedł. Właśnie wysz, wysz, wyszła rodzinka. Siostra była u mnie. I twoja bratowa to kto to dla mnie? Szwagierka.
No.
No. Z, z Piotrusiem, Madzia z Piotrusiem. <clears throat> No i Łukaszek przyszedł teraz. Pierogi mi od mamuni przyniósł, bo mamunia mi zrobiła. <clears throat> Boże, nie mogę leżeć, bo mi się kasłać chce. Słuchajcie, ja ten film wpuszczam. On będzie wpuszczony czternastego lutego. Ale, yy, nie wiem, co będę miała.
Ale?
czternastego, może już będę po operacji, może jeszcze nie będę po operacji. Nic nie, nic nie wiadomo. Yy, więc yy, yy, niestety, ale plany nam się pokrzyżowały. Mieliśmy z Łukaniem wyjechać na Dzień Zakochanych. Nawet na Tydzień Zakochanych mieliśmy wyjechać, nie? No, ale plany nam się pokrzyżowały, więc zostajemy w domu. Znaczy w domu, ja w szpitalu. Więc ten film, jak będzie wpuszczony, to prawdopodobnie, właśnie nie wiem, czy ja już będę po operacji, czy jeszcze będę przed operacją. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie yy, pewnie się na dniach okaże.
A boi się?
Yy, wiesz co, trochę tak, trochę się boję, no bo to jest tak yy, hucznie nazwana operacja, więc nie wiem, o co chodzi. W każdym razie, słuchajcie, yy, z racji czternastego lutego życzę Wam samej miłości. Kochajcie się wszyscy i dbajcie o siebie i o swoje zdrowie i nie zwlekajcie z niczym, jeżeli chodzi o zdro-, o zdrowie i nie bagatelizujcie żadnych objawów, tak jak ja to zrobiłam, bo potem szpital. Tak, kotek?
No właśnie, o to chodzi.
No, żegnamy się?
Trzymajcie się, do zobaczenia do nas. To kończysz tego vloga?
Tak.
Do zobaczenia w następnym vlogu.
Mam już nadzieję, że już będę w, w domku, że już będę po, po szpitalu.
Zapraszamy do oglądania następnych.
Pa!